Chcemy przeżyć to raz jeszcze, ale czy się uda? Mam nadzieję, że tak. Przecież warzywa mamy swoje, mięso też. Jogurt nie do końca taki, jaki powinien być, ale on rzadko bywa taki, jaki powinien być. Ceramika troszeczkę tutaj naśladuje Grecję. Feta oryginalna, może brakowało oliwek, a to już jest prawda tego systemu, prawda Krety i Elafonisiego. Lecimy na bogato, koza z frytkami i grecka po raz kolejny, ale chodzi generalnie przecież o widok i prawdę. Wracamy do tego wspomnieniami, chcemy tam być, chcemy się bawić. Jemy, smakujemy, czy jest tak jak było, może kiedyś jeszcze będzie. Piwo Beck's, niczym niemiecki turysta wracający do Krety od czterdziestu pięćdziesięciu lat. W lokalu usiedli zaraz obok, a przecież było tyle miejsc. Nawet miłe, big time. Czy chcemy się rozkoszować po raz kolejny i wejść na inny tryb działania dzikiego kota Bumbao, dzikiego Chilego big time?
Tu dziki Chili, proszę Państwa, the man, big boy bambino, tak do mnie mówił big boy, come over here. Mówił do mnie barman, druga rano, Grecja. Wszystko pozamykane, dawałem srogie napiwki, dawał srogą raki. Razem z nim piłem, to była norma na greckiej wyspie Kreta. Chcemy powrotu prawdy. Na lotnisku we Wrocławiu było smutno, był płacz, był żal, chcieliśmy zostać. Ale się nie da. Jesteśmy tu, gdzie jesteśmy, na tej polskiej ziemi. Trzeba tego bronić, trzeba tego chronić. Walczymy niczym koty Roma. Grecja na szybko powraca. Tutaj generalnie chodzi o sałatkę grecką, ale też te smaki. Sałatka grecka. Dlaczego sałatka grecka? Bo mamy wszystko na sałatkę grecką z własnych upraw. Do tego dochodzi oczywiście oliwa grecka, jakaś tam feta, karkówka, ziemniaki, może jakieś cacyki, ale też z własnych ogórków, proszę Państwa. Tego jeszcze nie grali, tego jeszcze nie było. Wchodzę do gry. Elegancja Francja. Czyż nie jest to troszeczkę greckie, czyli biały kolor i niebieski? Ten niebieski powinien być bardziej taki z nieba wzięty, ale jest ok. Chodzi też o ceramikę. Grecja. Dla mnie Grecja to przede wszystkim karkówka, przede wszystkim ziemniaki i cacyki. Myślę, że wszystko. Sól, do tego oliwa, może oregano. Wszystko. Czy to jest dobra grecka oliwa? Bo dla mnie Grecja to przede wszystkim, i to jest też ważne, żeby było z Krety. Mam nadzieję, że jest, mam nadzieję, że jesteś dobra. Produkty regionalne, produkty prawdziwe. Czy dbamy o swoje? Nie do końca, co mnie zresztą bardzo martwi. Jesteśmy bardzo zapatrzeni w cały świat i oddajemy to, co mamy najlepsze. Co mnie mega boli. Tak nie powinno być. Zaczynając od jedzenia, od restauracji. Czy Serbowie, Japończycy i Włosi by się w to bawili? Myślę, że nie. Trzeba to zmienić big time. Chociaż gotuję po grecku. Ale są miejsca, które lubię. Big time.
Cacyki. Może bym nie robił, gdyby nie własne ogórki. Znaczy nie własne, ale od ludzi. Czyli własne. Patrzcie na tego ogórka. Trzeba go zetrzeć. Jest własny ogórek, własny ogórek. Proszę Państwa, z czegoś takiego jeszcze nie było. Masakra, co? Przepotężna maczuga. Pała wielkości wielkiego kota Pumba. Ile moich głów? Dużo. Klasycznie, proszę Państwa, tak wygląda własny domowy ogórek szklarniowy. Większy niż te wszystkie inne. Ale był hodowany naprawdę z miłością. Proszę Państwa!
Towar własny przede wszystkim i to cieszy. Ogórki, cukinia, pomidory, to co zawsze. E, oliwa grecka. No i tutaj za chwilę wejdzie coś innego, czerwona cebula.
No i co? No i czerwona cebula z działki, tego po prostu nie ma.
Tego nie ma, to może być krojenie. Ogórek zaczynamy, szybka akcja. Może powinien zabrać te wszystkie nasiona. No ale jestem zaleniwy. Tutaj pomidor naprawdę miąższ soczysty. Niektóre są po prostu słodkie. W zależności od rodzaju. Tutaj papryka też może powinienem wyczyścić te wszystkie ziarna. No i na koniec moja ulubiona królowa, mała, fajna czerwona cebula.
Piękne kolory, własna działka, inny styl, inna prawda. Najbardziej cieszę się chyba z tej czerwonej cebuli, bo cała reszta to wiadomo, co roku wychodzi, ale czerwona i szklarniowa, ale szklarniowa to nie jest nasze. Ale wszystko inne nasze, pomidory, patrzcie na te kolory. Zaserwujemy jak w dobrej knajpie. Oczywiście ceramika, myślę, że to są też unikaty. Patrzcie na te kolory, sól, pieprz, oregano i oliwa grecka. Bosko jest, jest ok. Dostałem. Czy to jest ok? Patrzcie na to, to jest Designation of Origin.
Jestem mega zadowolony z tego wszystkiego, ze smaku, kompozycji, słodyczy do soli, do oliwy, do oregano, do tej fety, do wszystkiego. No i oczywiście ceramika, czy moje serce jest z gliny i bije dla Bolesławca? Myślę, że w pewnym sensie tak. Karkówka miękka, prosta, soczysta. Do tego tylko ziemniaki, cacyki już czeka na jogurt. Ten jogurt nigdy nie będzie grecki. Jeśli ma być grecki, to podejrzewam, że najbliżej będę miał na halę targową we Wrocławiu, a tutaj ostatni rzut oka naprawdę i ten cudowny lokal. Zaraz obok hotelu czekali na nas, mówili zapraszamy, bawimy się razem. Big time, było cudownie, będzie powrót.